Siemanko, witamy na kanale Betclic. Ja się nazywam Adam Lewicki, ze mną Fusialka.
Siemanko.
Jak nastawienie przed drugim etapem zawodów? Jak odczucia po pierwszym etapie w Słomczynie?
No na pewno lepsze nastawienie niż miesiąc temu, to było chyba prawie już miesiąc temu.
No prawie.
Więcej trochę treningów zrobiłam. Trasa wydaje mi się, że jest dla mnie łatwiejsza tym razem. Aczkolwiek w piątek robiłam trening i przez 2 godziny jeździłam slalom, którego dzisiaj nie ma.
Jak to nie ma?
No nie ma dzisiaj slalomu. Na pierwszej rundzie był slalom beczka, a tutaj nie ma slalomu.
No tak. To co będzie?
Dzisiaj?
Tak.
Dzisiaj robimy 2 beczki i głównie jest to taka jakby... Nazwałabym to, że ósemkę dzisiaj robimy w sumie.
A, okej, okej. A ogólnie jak ocenisz swój występ tydzień temu?
Tydzień temu?
Jezus, miesiąc temu.
No, fatalnie było. <laughs> Fatalnie było. Na treningach mi poszło git, a ten przejazd już oceniany zrobiłam najgorszy ze wszystkich, więc poszło mi fatalnie. Ale nie byłam ostatnia.
Tak, to wszyscy wiemy, tam ściany czy tam bandy drżały. O, robi się dość głośno. Miałem cię zapytać o temat treningów. Jak ogólnie wyglądają twoje treningi do takich rejsów właśnie driftowych? Gdzie trenujesz? Jak się do tego przygotowujesz? I jak mocną frajdę ci to sprawia?
Ja miałam tylko jeden taki profesjonalny trening takim samochodem, co miało 300 chyba 20 koni i to było w piątek teraz. To był jeden mój trening taki. A tak to sobie jeżdżę moim BMW E46, tylko że ono jest takie treningowe, że wystarczy się pokręcić 10 minut i ono się gotuje i wybucha mi wszystko, co może w tym samochodzie, więc ja robię, myślę, że mało treningów. No, mało. Myślę, że z 3 miałam.
To się okaże dzisiaj, czy to zaprocentuje. Gorący temat w waszej ekipie na pewno. Nowy członek, można powiedzieć, więc tutaj wielkie gratulacje. Jakie ogólnie u was nastroje panują z tym związane?
No nie, no jak Karol i Werka nam dali znać na naszej grupie takiej inside'owej, że już jakby Maja jest z nami, to były takie reakcje od wszystkich, że wow, że to jest niesamowite, że oni zostali rodzicami. Dla mnie też to jest jeszcze takie dziwne. No ale super, nie no, wszyscy się mega cieszą i ja jeszcze nie widziałam na żywo, ale jak wrócę po weekendzie, to myślę, że już dał znać Karol, że możemy już przychodzić i odwiedzać, także Majuchę będziemy widzieć.
Ciężko w to uwierzyć? No to co, możemy im życzyć zdrowia, a tobie życzę powodzenia dzisiaj na torze, żeby była dobra zabawa.
Dziękuję bardzo.